Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na prosty makijaż wieczorowy paletą Essence Bloom Baby Bloom. Jest to paleta wielofunkcyjna, w której są produkty do konturowania twarzy oraz 4 cienie do powiek. I dzisiaj sprawdzimy, czy można nią wykonać makijaż wieczorowy. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy na wyjeździe, mamy ze sobą tylko tą paletę, a mąż zaprosił nas na romantyczną kolację. Sprawdzimy, czy tą paletą można zrobić makijaż wieczorowy. I jako bazę użyję korektora Eveline Liquid Camouflage, ja mam go w odcieniu 03. Jak zwykle korektor na powieki nakładam takim języczkowym pędzelkiem z Jessup. Zacznę od tego beżowego cienia. Ten cień nakładam powyżej załamania powieki. Jest taki ładny odcień beżu, który fajnie się sprawdza do czyszczenia makijażu, do blendowania innych cieni. A pędzelek, którym go nakładam, to jest Klawier 230N. Tutaj też pod łukiem brwiowym sobie ten cień rozblenduję. Bronzer nałożę w załamanie powieki. To jest bardzo ładny odcień brązu. Nie jest ani zbyt chłodny, ani zbyt ciepły. No i tutaj blenduję go w kierunku wewnętrznego kącika i powyżej załamania powieki. Produkty w tej palecie są bardzo fajnie napigmentowane. Ładnie się ze sobą łączą i fajnie blendują. Od razu drugie oko. Zobaczcie, jak ładnie się ten bronzer rozblendował. Wracam do pędzelka, którym nakładałam ten beżowy cień i to sobie blenduję. Jest to bardzo fajna paletka, którą można wykonać naprawdę sporo makijaży, bo spokojnie tych produktów do konturowania można używać jako cieni. Od razu tym beżem tutaj sobie rozjaśnię wewnętrzny kącik. On się fajnie sprawdza, ten beż, do właśnie rozjaśniania wewnętrznego kącika. Teraz troszeczkę jeszcze dokładam tego bronzera.
Ale tylko tym, co mam na pędzelku. Już nie dokładam więcej produktu na pędzel. Blenduję z tym beżowym cieniem. Teraz nałożę sobie ten matowy brąz i nakładam go w zewnętrzny kącik. To jest taki bardzo ładny odcień brązu, czekoladowy. Łączę go tutaj z tym bronzerem w załamaniu. I nakładam go pędzelkiem Jessup 237. Produkty w tej palecie się troszkę pylą, więc ja sobie je troszkę odtrzepuję, ale są całkiem fajnie napigmentowane. I tutaj w załamaniu powieki blenduję sobie ten brązowy cień z bronzerem. Ale ładny jest ten brąz. I zobaczcie, jak on się ładnie połączył z tym bronzerem. Bardzo fajna jest ta paletka. Przechodzę do pędzelka, którym nakładałam bronzer i jeszcze tutaj sobie w samym załamaniu to blenduję, żeby było ładne przejście. Już nie dokładam cienia na pędzel. Mam jakiś kłaczek CC. Na dolną powiekę nałożę ten bronzer kuleczkowym pędzelkiem Glam Shop GB12. Tutaj łączę górę z dołem. Tym samym pędzelkiem na zewnętrzny kącik dołożę sobie tego ciemnego brązu, ale tak odrobinę. Tak tylko, żeby połączyć górę z dołem. Teraz przyszedł czas na błyski. Pędzelkiem Glam Shop O100 nałożę sobie w zewnętrzny kącik ten różowy błysk. Błyski w tej palecie nie są spektakularne, ale są gładkie i nie obciążają powieki.
I ten błysk rozcieram sobie tutaj na środek powieki. Ładny jest ten błysk. Nie jest jakiś spektakularny, tak jak mówię, ale ładny jest. Wracam do pędzelka, którym nakładałam bronzer i tutaj nie dokładając cienia na pędzel blenduję sobie w załamaniu powieki, żeby połączyć ten bronzer z tym błyskiem. Wewnętrzny kącik rozświetlę rozświetlaczem. Ten rozświetlacz ma chłodny odcień. Ładnie tutaj rozświetlił ten wewnętrzny kącik. Teraz sobie jeszcze połączę ten różowy błysk z tym rozświetlaczem. Wracam do pędzelka, którym nakładałam ten matowy beż. Tutaj sobie jeszcze rozjaśnię wewnętrzny kącik, już bez dokładania cienia. Przyciemnię sobie jeszcze odrobinkę zewnętrzny kącik. Takim płaskim, języczkowym pędzelkiem, to jest Glam Shop GB16. Tutaj dokładam tego brązu, żeby tutaj ładnie połączyć ten brąz z tym różem błyszczącym. Tak wygląda skończony makijaż. Poza kamerą wytuszowałam rzęsy tuszem Eveline Variette, dolne rzęsy precyzyjnym tuszem z Eveline. Na linię wodną nałożyłam cielistą kredkę Znam i namalowałam kreskę eyelinerem Eveline Variette. Przykleiłam również sztuczne rzęsy Supernova Model Leo, a usta pomalowałam błyszczykiem Claresa 08. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie link do tej palety. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tej palecie. Napiszcie również, co myślicie o tym makijażu. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.